Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Athos. Dzisiaj specjalnie dla I T O, czyli międzynarodowej ekipy twórców serwerów Minecraft, pomogę Wam zainstalować Optifine'a razem z minimapą, tym razem na Forge'a na wersji jeden dwadzieścia cztery. Zachęcam gorąco także do dołączenia na Discorda I T O, gdzie jest ranking zabezpieczeń i wejścia na stronę internetową, gdzie znajduje się obszerny poradnik o tworzeniu serwerów Minecraft. Na początek musimy pobrać kilka plików. Linki do każdego z nich znajdziecie w opisie. Na pierwszy ogień idzie sam Forge. Pobieramy go, klikając w przycisk Installer. Pojawia nam się strona z reklamą i tutaj nic nie klikamy. Czekamy około pięć do dziesięciu sekund, aż pojawi nam się przycisk Skip, czyli pomiń, w prawym górnym rogu i klikamy go, ale tylko go. Plik z Forge'em powinien nam automatycznie zacząć się pobierać. Do pobrania zostały nam tylko pliki do Optifine'a i minimapy. W tym celu wchodzimy na oficjalną stronę Optifine'a, przechodzimy do zakładki Downloads, rozwijamy zakładkę pod interesującą nas wersją, a następnie pobieramy nasz Optifine, klikając w Mirror najnowszego pliku i w przycisk Download. Pozostała nam już tylko minimapa. My będziemy dzisiaj używać Xaero's Minimap. Wchodzimy w Files i szukamy interesującej nas wersji oraz nazwy Forge, ponieważ znajduje się tutaj także Fabric. Klikamy w jeden dwadzieścia cztery Forge i pobieramy. Ale co to za mapa, jeśli nie możemy zobaczyć jej całej? Dlatego instalujemy już ostatni plik o nazwie Xaero's World Map. Wchodzimy w Files i tutaj tak samo uważamy, aby kliknąć w jeden dwadzieścia cztery Forge, a nie Fabric. I pobieramy. Gdy mamy już pobrane wszystkie pliki, wchodzimy w naszego Minecrafta i przynajmniej raz musimy uruchomić go na wersji jeden dwadzieścia cztery. Po uruchomieniu możemy go zamknąć. Następnie uruchamiamy nasz Forge Installer. Wyskakuje nam magiczne okienko. Upewniamy się, że mamy zaznaczoną opcję Install Client i klikamy OK.
Gdy skończy nam program bawić się w Matrixa, znowu klikamy OK. Następnie wchodzimy do naszego folderu kropka minecraft. Aby do niego wejść, klikamy znaczek Windowsa oraz literkę R, jak Romeo. Wpisujemy w wyszukiwarkę procent appdata procent i klikamy Enter. Na samej górze możemy zauważyć nasz folder kropka minecraft. Wchodzimy w niego. I tutaj polecam Wam zrobić skrót do niego na pulpicie, dzięki czemu będziecie mieli do niego łatwiejszy dostęp. Aby to zrobić, kopiujemy jego lokalizację. Na pulpicie klikamy prawym przyciskiem myszy, tworzymy nowy skrót, wklejamy lokalizację naszego pliku, klikamy dalej i zakończ. W folderze kropka minecraft powinien być folder mods. Jeśli go nie ma, należy go zrobić. Wchodzimy do niego i wrzucamy tutaj wszystkie pozostałe pliki. A następnie zamykamy folder. Uruchamiamy ponownie Minecrafta, wybieramy wersję Forge i klikamy przycisk Graj. Po uruchomieniu Minecrafta i wejściu na świat możemy zobaczyć w prawym górnym rogu tą charakterystyczną minimapę. To oznacza, że instalacja naszych modów się powiodła i możemy cieszyć się grą. Dzięki Optifine'owi za pomocą klawisza C, jak Charlie, możemy przybliżyć sobie to, co widzimy, tak jak za pomocą lunety. A tu ciekawostka, jeśli użyjemy lunety oraz przybliżenia z Optifine'a, to spotęgujemy ten efekt przybliżenia. Dzięki Optifine'owi możemy używać przepięknych wynalazków, jakimi są shadery. Bo dlaczego nie możemy upiększać sobie rozgrywki? Aby ich użyć, klikamy Escape, wchodzimy w opcje, ustawienia graficzne i shadery. A podstawowymi klawiszami, by obsługiwać minimapę, są M jak Mike, pokazuje nam mapę świata. B jak Bravo ustawia nam waypointa. Oraz Y jak Yeti otwiera nam ustawienia minimapy.